Fajny. I tu chyba muszę skończyć, bo mi bateria <laughs> pada, ale wrócę. Wrócę, obiecuję. Starałam się wystawiać na jakby powietrze. <laughs> Oczywiście tak trochę głupio mi się kojarzy, nie wystawiałam piersi oczywiście na wolne powietrze. Przewietrzcie się czy coś takiego. <laughs> Tylko wkładałam sobie po prostu ten liść piersi. <laughs> Jeszcze raz, dobra. Wkładałam sobie ten liść kapusty. Ty wariacie, mama musi skończyć gadać. Jeszcze raz, dobra? Liść piersi. Dobra. Jeszcze raz. Raz, dwa. Wyluzuj się. Oddychamy. Wkładałam sobie ten liść. Oli, zobacz, jak ty wyglądasz, jakiś zdziwiony. Mama wariatka, nie? Dobra.